Hejka, to ja. Dzisiaj będziemy um, otwierać cracked eggi. Pięć cracked eggów. Dobra, to otwórzmy pierwszego. Tutaj mam akurat um, już trochę wypełnione. Jedną czynność musimy wypełnić. Dobra. Musimy poczekać. Aussie eggi. Aussie eggi są super, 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 super. Tak jak i cracked eggi. Zresztą lubię wszystkie. Najmniej lubię um, te petki. Poczekajmy, poczekajmy, aż coś będzie chciał. Okej, nie chcę nic, kurczę. Musimy chyba trochę pochodzić. Trochę po... To będzie trochę zajmie nam to, no. Dlatego właśnie trochę już tego wypełniłam, żeby to szybciej nam poszło. Chciej coś cracked eggu. Picie, spać i kąpać. Dobra, czekam. Coś kiedyś mi się na pewno zachce. Bim, bum, bim, bum, bim, bum. Nic mi się nie zachciało. Dobra, muszę pochodzić po mieście. Aż mi nudno. Dobra, idź, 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 cracked eggu, idź, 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 idź. Idź, cracked eggu, idź, idź, cracked eggu, idź, idź, idź. I chciej coś. Co, na pierwszym miejscu to będzie to chciej coś. <clears throat> Cracked egg. Ała. Ej, poważnie? Nic nie chce ten egg? Mam go zmienić? Zmienimy na tego. Ten też jest tak samo wypełniony. Może temu coś się zachce szybciej. Oh my gosh, to jest neon?
Frost Dragon. Nie wiem, czy Fly Ride jest. No zobaczcie, tutaj się chce pić, jeść. A mój cracked egg nic nie chce. Dobra, to ja chyba się... Oh my gosh. No, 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 no. Fly ride me? Oh my gosh, cracked egg! Cracked egg! Mm, uwielbiam cracked eggi, więc zaakceptowałabym, ale nie, nie, nie. Nie opłaca mi się. Pingwin też nie. E, może... Ja, co to było? Honey? Honey, honey? E, nie, gitara. Dobra, już starczy. Mm. Kurczę, co? Mój cracked egg nadal nic nie chce. Ej, nie fair. Czekam, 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 czekam. Chyba to będzie trwać wieki. Idę, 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 idę. Dobra, stoję. O, w końcu, w końcu! Mój a, e, cracked egg chce pić. O, doczekałam się. Myślałam, że to będzie naprawdę trwać wieki, ale jednak nie. Jednak nie trwało tyle, ile myślałam. Y o, rabbit! Dobra, fajnie. Mm. Ja lubię rabbity. Chociaż mam ich dość dużo, mogę zrobić na nowego. Ale mój rabbit jest teraz nie do oddania. Nie wiem, po co to akceptowałam, ale okej. Dobra, teraz kolejny cracked egg. A potem idzie kolejny, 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 kolejny i kolejny. To będzie super. Czy to jest Blue Dog? To jest naprawdę Blue Dog. Dobra, Blue Dog. Czasami trudno jest uwierzyć, że ktoś to ma. Ale mi łatwo jest uwierzyć, że mam Pink Catarite. Ja bym to zaakceptowała z wielką chęcią, bo bardzo o wiele, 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 wiele bardziej wolę mieć doga niż Pink Cata. Don't have it. Okej. O tak, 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 cracked egg. W końcu, dobrze, dobrze. Okej, pizza, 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 pizza. Jedz mój cracked eggu, jedz. Mój cracked egg. To się wykluło. To tak dziwnie. Aha, okej. Puma, okej. Nie jest najlepiej, ale okej, niech będzie. Puma. Gdzie moje eggi? Gdzie moje eggi? Ech.
Dobra, kolejny. Tego już musimy całego otwierać. Nie, czyli inaczej to może uhatingować. Hatingować, a ja nie wiem. Ale okej. Uuu. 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 Co to było? Ale mi się coś pozacinało. Ja się nie, ja, o Jezu, aż mi się normalnie... Nie mogłam ruszyć myszką, nic nie mogłam zrobić. Tak mi się przykleiła. W ogóle nie wiem, co to było, ale już nieważne. At, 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 ad, at, at. Mój cracked egg. Czy on coś w końcu chce? Czy on coś będzie chciał? On nic nie chce. Nic. Nie cieszę się. Mm, dobra, moja już chce mm, się kąpać, pić i iść na dworec. No nie, nie, nie. Okej, niech będzie. Ej, włącz się. Ała. Co to było? Dobra, coś mi upadło. Się roztrzaskało. Dobra, idę, idę, idę szybko, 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 szybko. Żeby to załatwić raz na zawsze, raz na zawsze. Może ktoś mi da w połowie utworzonego za nieotworzonego. To by mi się opłacało. Tak samo ma on. Ach, dobra. Czyli musimy czekać, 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 czekać. Aż się wypełni. W tym czasie poskaczemy. Juhu! I tu. I tu. Au, to było złe. Ej, nie mogę skakać. Juhu, yeah. <laughs> Salto. Dobra, już mi się wypełnia. Obbi. Czy ja kiedykolwiek przejdę tak dobrze obbi? Kiedyś tak. Kto wie kiedy. Dobra, moje jedzonko. Gdzie jest jedzenie? Picie. Bardziej tu picie potrzebuję. Mój Big Head potiony się w ogóle nie nadają. Nie lubię ich. Po prostu ich nie lubię!
Hmm. Mój cracked egg jest ładny. Teraz. Przynajmniej jak go podnoszę, to jakoś wygląda. Chociaż nie wiem jak. Gruby? Jak, skra- jak każde jajko. Ej, nie, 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 nie tu. To jeszcze nie ten odcinek, żeby wejść do jajka wielkiego. <laughs> Ale bliski. Już niedługo będzie taki odcinek. Uwierzcie mi, będzie super odcinek, będzie, będzie. Chwila, co? To on się nie zdążył napić? Poważnie? Pił. Pił, na pewno pił. Pewnie mu się drugi raz zachciało, a ja nie zauważyłam. Co to? Matko? Aż się boję. Boże, coś mi ciągle trzeszczy, Jezu, nic nie słyszę. Ratunku. Ja nie wiem, co tu się dzieje. <clears throat> Co się stało? E, Okej, coś mi się... Aż zaraz normalnie chyba zlaguje. Ej, no ej, zacinam się. Dobra, stop. Już? Lepiej? Dobra. Nic nie słyszałam przez chwilę. To wszystko mi szeleszczy, ćwiczy, świszczy jakoś. Nieważne. Dobra, już. Przestało. I nie wiem, co to jest i nie chcę widzieć. Aha, okej, ładny ten dom, ale gdzie to jest prysznic? W moim domu nie ma, bo już... Bo sobie nadal... Znaczy już sobie przestawiłam na mój Mary Maid. A tam nie. A nie, ja tam mam! Boże, po co ja tu chodzę? E, dobra, jak już tu jestem, to może... Nie, no nie znajdę. Ale przynajmniej obejrzałam sobie dom. Jest ciekawe. Jezus. Jakie dziwne to. Po co tyle drzwi tutaj? A, pewnie tam jest coś innego. Aha. Okej. Coś się zaraz wykluje nam. Co to będzie? Co to będzie? I znowu nie widzę. Buffalo! Uuu. Bawlo? Hmm. Fajnie, lubię bawlo. Bawle, bawlo, bawle, bu, bawlo, bu, bable, bu, bu.
Buffalo, buffalo, buffalo. Dobra. A może kupię jeszcze jednego cracked egga, żeby wam, żeby znaczy było lepiej po prostu. Kupiłabym, ale zobaczymy pod koniec. Może to będzie takie lepsze. E, g, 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 g. I wypełniamy kolejnego egga. Doklisz, doklisz. Pink cat trade. Czy to jest osoba, osoba początkująca? Tak, chyba tak. Okej. Też kiedyś byłam początkująca. Pamiętam, <laughs> jak nic nie miałam. Jeszcze nie wiedziałam, co to w ogóle jest za gra. Pierwszy raz weszłam. <laughs> Nie wiedziałam, co zrobić z tym jajkiem pierwszym początkującym. Nawet nie wiedziałam, jak go wziąć. Musiałam się pytać koleżanek. Ale cóż. To było super. Teraz mam jakieś fajne wspomnienie. Przynajmniej. O Jezus. Czy to mój cracked egg? Tak, nie nadążę. Spokojnie, cracked eggu. Mm. Mniej więcej muszę mi trafić tam. O, proszę, jak pięknie. Opa, i grappling hook się przydał. Cracked egg is... Uh, nie wiem. Big. <laughs> Może być cracked egg is big. Big, big, big. Nie no, on nie jest wcale taki big, ale gdybym mu dała jakieś coś dużego, takie jakieś trzydzieści minut dużego? Nie wiem, jak się licza. To byłby taki wielki. Oh my gosh, look at that, don't make up. No dobra, no przybliżcie się tu. O, o. A teraz to się nie da. Welcome to the final show. Oh my gosh.
Bia, bia, bia. Bia, oh my gosh. Bia and... Chwila. Nie, ja mam więcej, okej. Co tak mi się przybliżył ekran? Ale tak, tak, tak. Wiecie? Mm, ja nie wiem, ale gdybym była Bią, nie wiem, nie, chyba nie oglądaliście raczej, ale to ja bym na pewno, na pewno też tak śpiewała, na pewno bym, znaczy tak naprawdę to nie Bia, tylko inaczej się nazywa, ale ja na pewno bym śpiewała. Tak jak teraz śpiewam zresztą. Dobra, nie, ja się nie traduję, kurczę. Dzięki, ale nie. I'm sorry. Sorry. Okej, lecimy. <laughs> Tak pięknie śpiewają Sign of the Times, że wow. Sama bym tak chciała umieć. Ale okej, już nie mówmy o Bii, tylko teraz wyklujemy mojego Cracked Egga. On się wykluje w wannie. Chodź za mną, Cracked. O nie, do szkoły? Ale nie. On się już wykluje teraz. Zobaczymy, co będzie z nim. To raczej takie trudne, żeby był legendarny. Jakiś zwierzak. Może być hmm, unicorn albo dragon. Tak, to są tylko te i... No cóż. Teraz już tak niełatwo jest zdobyć legendary pets. Buffalo? Okej, kolejny buffalo. No nie, nie, nie. Po co ja trzęsę tą kamerą? Taki mój <laughs> odruch. Dobra, E G G G. E G G, tak? E G G. Okej. E G G. Mój ostatni cracked egg. Nie będę już kupować, bo to będzie za długie. To będzie mój ostatni cracked egg. Hope you will.
Exit home. Zmieniłam sobie kolor na różowy, żeby nie było. Ale zmienię na czarny. Lubię i ten, i ten. Dlatego dobra, to mój zawsze taki jest. O. Ten mi pasuje. Okej, czekajmy. Niech w końcu coś chce ten cracked egg. Ile można czekać, aż coś się komuś zachce? Mi się cały czas coś chce, na przykład jeść, pić, no spać. Ale nie wiem, co innego. Do szkoły mi się raczej nie chce iść. Ach, znowu to samo. Popełniłam kolejny błąd. Chyba że za darmo dostanę. Nie, można wątpić. Armin. Ale za co? No dobra, zapłacę ci ten jeden buksik. Nie, na dziesięć to już przesada. Ale okej. Sama taką <laughs> wydaje cenę. Ym... A, no tak, ponieważ ja nie zmieniam ceny. O Jezu! Ej, no chyba, że zostanę z lemoniadą. Zostanę bi. To tak, to wtedy to będzie okej. Ty... Okej, okej. Sir? Co to jest sir? Dobra, nieważne. Dobra, mój cracked egg chce teraz jeść. Dobra, dam mu hot doga, chociaż to nie jest zdrowe odżywianie. Jedz, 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 jedz. Czemu to się nie świeci? Aha, okej, to... O, teraz pić. Akurat kupiłam sobie lemoniadę. Chciałabym hatchnął, ale nie mam już robuxów. Skończyły mi się. Miałam tak dużo, a mi się skończyły. Ale dostanę już niedługo nowe i będą fajne filmiki. Uuu, by hand. <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Tak. O. Źle stoję w nim.
Dobra, w takim razie jeden buks na moją lemoniadę przejdzie. I one. Okej. O, mam równe czterysta. Czemu zawsze mam równe czterysta? Albo równe jakieś liczby, byle jakie. Czekamy. Ała. O, teraz mam czterysta dwadzieścia. No i super. Trade, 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 panda. Okej. Zresztą... O Jezus, co ja dałam. Nie, sorry. Mm, zanim ja to znajdę, to już zdeklinuję, kurczę. Tu? Nie, no to mi się nie opłaca, kurczę. Hej, nie mogę znaleźć. Ominęłam. Dobra, już za późno. Dobra, decline. Więc... A, no tak, chciałam... No to już następnym razem. Czemu mój cracked egg nic nie chce? To niesprawiedliwe. Czekam, czekam, czekam. Unicorn? No tak, ja miałam. Tylko raz miałam. Ale oddałam, oddałam za tego pieska pięknego i za Aussiega. I chyba za świnkę taką. Nie pamiętam. Sleep? Okej. U, zaraz się wykluję. Ciekawe, co będzie w tym moim ostatnim cracked eggu. Sleep, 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 sleep. Szybciej, szybciej, szybciej. Okej, ostatnia czynność. Nie wiem, kemping. Myć się. Mm, jeść, spać, pić. No ej. Nie mogę. Jakoś tak dziwnie mi się chodzi. Mm. Ach, jak długo będę tak wchodzić sobie w kółko. Dobra, może trochę się potraduję, jak tak czekam. No, ale nie ma za dużo osób.
Mm. Dobra, a teraz się skupmy. Bo za Right Red Panda mogę dać pingwina. Ej, nie zdążyłam. Trudno. Dam radę. Przeżyję. Szybko, proszę, proszę, proszę. Cracked Eggu, proszę. To mój? Nie. Myślałam, to bym już dawno go wykluła. A ten? Mm, nie chcę ten cracked egg, co to ma być? Nie wiem. Dobra, czekam, czekam. Azoza... Azo... Uza. Auzoza. Dobra, nieważne, nie będę tego czytać. Czy ty tradujesz się za to? Okej, nie, to nie. Ej, no, ale jak macie samych Scooby, no to ja nie wiem, jak on się... O nie, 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 nie. Nie fajne są trady za to, za te sanki, więc nie lubię ich. Tych też nie. O, tak, tak! Kluję się znowu w wannie. To będzie <laughs> dziwne zakończenie. Nie, nie, nie. Ja już się nie traduję. Jest dość tego. I juch. I... Ym, za daleko? Ale okej. Zaczepię się zawsze o coś. I już. Aller, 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 aller. To jest aller. Dobra. Chodź, musisz się wykluć teraz. Dobra, idziemy. Wszystko czy przyzwolę. Bum. O Jezus, zapadłam się. Co teraz, co teraz? Wypłynę. Wypłynę. Dobra, już popłynę sobie tutaj. To jest taki ciężar. Ej, super. Walcz, walcz, płyń. O, chyba się nie uda. Walcz. Dobra, zrobimy tak. Nie udało nam się wywalczyć, ale... Okej. Kto się wykluje?
Co to jest? Puma? Nie. Okej, trudno. No to jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie oraz dawajcie łapki w górę. No to do następnego odcinka. Mam nadzieję, że będzie lepszy. To pa!